Nie ma czegoś takiego jak ćwiczenia na rzeźbę i ćwiczenia na masę. Na rzeźbę i na masę jest dieta, czyli to, co ląduje na naszym talerzu.
Ja to chciałem powiedzieć.
Dziękuję.
<laughs> Wyjąłeś mi to z ust, bo w ogóle chciałem powiedzieć, że jakby zgadzam się z twoją filozofią, dlatego że im dłużej pracuję z ludźmi, tym prostsze są metody, którymi ćwiczę. Bo kiedyś, wiadomo, tych ćwiczeń było bardzo dużo. Teraz wiem, że spośród 50 ćwiczeń na klatę najlepiej wybrać 3, spośród wielu ćwiczeń na nogi lepiej wybrać kilka, które działają, są najlepsze. Poza tym praktycznie wszystkie ćwiczenia, które się robi w siłowni, to są ćwiczenia po prostu na masę. A to, czy ktoś buduje, czy redukuje, to określa tylko i wyłącznie pod względem ilości kalorii, które spożywa. Więc czy trening rzeźbi? Tak. Ja myślę, że cały czas możemy posługiwać się tym, co opowiadał Arnold w Pumping Iron, wiecie, w 77, że on pracuje jak rzeźbiarz, że podnosząc ciężary, dokłada troszeczkę kształtu do swoich mięśni. To jest jak najbardziej fajne. Wymowne.
To ja tylko jeszcze wejdę tutaj ci w słowo, sorry, że tak może nieelegancko, ale chcę się odnieść do też ważnej rzeczy, bo ty powiedziałeś ćwiczenia. I właśnie ja, będąc też wykładowcą w mojej szkole, gdzie uczę ludzi, jak być trenerami, ja w pierwszego dnia, kiedy rozpoczynam wykłady, mówię, ja was nie będę uczył ćwiczeń, tylko będę was uczył ruchów. No bo jakby sam ruch determinuje to, w jaki sposób mięsień pracuje. I dlaczego powiedziałeś, Szymon, że im dłużej pracujesz, tym bardziej skupiasz się jakby na takich podstawowych rzeczach i jakby wiele rzeczy upraszczasz. No bo właśnie, mamy teraz mnóstwo maszyn, mnóstwo sprzętu i przez to mamy mnóstwo ćwiczeń, ale my tak naprawdę mięśniami wykonujemy określone ruchy. I jeżeli chcemy na przykład zbudować klatkę piersiową, to tak naprawdę potrzebne są nam tylko 3 ruchy, bo ćwiczeń możemy dzięki tym 3 ruchom wykonać mnóstwo. Ale jeżeli zrozumiemy, jak funkcjonuje mięsień i jaki ruch powinien być wykonany, żeby zaangażować konkretny docelowy mięsień, to jesteśmy w stanie wykonać każde ćwiczenie.